Witajcie na nagraniu z nowej linii w dniu jej inauguracji, czyli mamy jedenastego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego, Dworzec Główny P K P, przystanek Dworzec Główny P K P zero trzy i właściwie najkrótsza linia w tym momencie, jaka istnieje w M P K. Linia pilotażowa uruchomiona przez Zarząd Transportu Miejskiego w Rzeszowie na potrzeby testów pojazdu marki, z którą już miałem do czynienia, mogliście ją spotkać u mnie na kanale. Zresztą wspomniany ten pojazd też już na kanale u mnie gościł. Można go zobaczyć na nagraniu z relacji targów Transexpo Kielce. No i tutaj co mamy? Pojazd King Long SmartCity P E V sześć, czyli sześciometrowy autobus elektryczny i linia dość ciekawa, czyli linia pięćdziesiąt łącząca dworzec P K P główny z dworcem lokalnym przy Towarnickiego, czyli właściwie mm, mamy też ciekawostkę, bo jest to pierwsza linia, która kursując po, po tak krótkim odcinku zalicza oba przystanki przy Piłsudskiego, czyli teraz jedziemy, wjeżdżamy w Aleję Józefa Piłsudskiego i będziemy stawać na przystanku Piłsudskiego Urząd Wojewódzki i następny przystanek to jest Piłsudskiego Urząd Marszałkowski, następnie zakończenie trasy na dworcu lokalnym. No i z powrotem mamy z powrotem mamy taką samą sytuację, czyli dworzec lokalny, Piłsudskiego Urząd Marszałkowski, Piłsudskiego Urząd Wojewódzki i następnie mm, dworzec główny P K P zero trzy, czyli przystanek początkowy linii zero B. Muszę Wam powiedzieć, że bardzo przyjemnie się jeździ tym pojazdem, ale jest on o tyle ciekawy, że Jak na swoje bardzo małe wymiary ma bardzo duży rozstaw osi, bo właściwie koła są na krańcach autobusu, przez co jest on bardzo zwrotny. No nie powiem, wzbudza dość spore zainteresowanie. Kursuje już nie w sumie cztery godziny. Jest to ciekawy pojazd. Naprawdę bardzo ciekawy. Linia też ciekawa, troszkę pasażerów już przewiozłem, ale to statystyki może już... O, mamy klekotka. Nie wiem, czy widać na nagraniu, nie widać, może za chwilę zobaczycie, jak się zaświeci zielone światło. Chyba że się nam jakaś osobówka wtryni. Także bardzo fajna, przyzwoita linia. Nasz naczelny fotograf.
Powitać.
Cześć.
Za dużo ludzi to nie ma.
No teraz widzę właśnie nie ma.
Jeszcze twój autobus się trafił akurat.
Proszę?
Twój autobus się trafił jeszcze.
Tak, tak właśnie, no. Bardzo dużo udogodnił ma ten pojazd. Przede wszystkim największy plus, nie wiem, czy tutaj zobaczycie, czy widać na nagraniu, ale kamera trzysta sześćdziesiąt, czyli to, co najbardziej lubię, i to akurat w dwóch perspektywach. Bardzo przyjemny w prowadzeniu przede wszystkim. O, mamy nasze pogotowie. Może trochę prądu w wiaderku mi przywieźli. Nie, oczywiście taki żarcik. Także jesteśmy na końcu trasy.
Także ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę i zapraszam za chwilę na nagranie w przeciwnym kierunku.